Żeby takie coś pisać, trzeba być przede wszystkim odważny. Janusz to właśnie potrafi. Pisze o Podkarpaciu, pisze o mamie, pisze o Stanach, pisze o kosmosie, pisze o wszystkim. Pisze o tym, o czym nie piszą inni. Właśnie u Janusza widać tą nowoczesność, może aż nadto, ale to tylko on właśnie potrafi tak pisać. Myślę, że wielkie brawa dla Janusza. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie Januszowi. I tak powolutku zbliżamy się prawie ku końcowi. I naszym czwartym bohaterem dzisiejszego wieczoru jest znany Państwu prozaik, poeta, eseista Władysław Panasiuk, jeden z pierwszych, że tak powiem, członków Zrzeszenia Literatów Polskich imienia Jana Pawła II. I co chciałabym powiedzieć jeszcze o Władku? Bardzo dużo, ale zapraszam na scenę, bo to jest niespodzianka, przyjaciół, ponieważ 3 lata temu, 3 albo 4 lata temu, do wiersza właśnie Władzia, nie ma jego w książce, powstała muzyka. Najpierw Janusz Władysław Obara, poeta z Polski i wydawca w tej chwili. A no właśnie, i teraz, przyjaciele, zaśpiewamy, żeby taki zmienić nastrój. Absolutnie słowa są Władzia Panasiuka, a melodia jest, powiedzmy, trochę Obary, a trochę moja. I tak nasza.
Chodź przyjacielu, napij się piwa, ponarzekajmy przy stole. W sercu coś marzy, niczym pokrzywa, zmarszczki się wiją na czole. W sercu coś marzy, niczym pokrzywa, zmarszczki się wiją na czole. A że to życie pędzi u licha, czasu dogonić nie sposób. Co przyjacielu nowego słychać? Odeszło już kilka osób. Co przyjacielu nowego słychać? Odeszło już kilka osób. Napij się piwa i ponarzekaj, ty ulgę przynieś swej duszy i na okazję drugą poczekaj, by znowu w Polskę wyruszyć. I na okazję drugą poczekaj, by znowu w Polskę wyruszyć. Czasami Trzeba napić się piwa, myśli przy stole zostawić, bo to jedynie chwila szczęśliwa, przy której można się bawić. Bo to jedynie chwila szczęśliwa, przy której można się bawić. Porzuć zazdrości, porzuć złości, komu dodaje pochwały. Niech zrozumienie w głowach zagości, świat przecież jest taki mały. Niech zrozumienie w głowach zagości, świat przecież jest taki mały. Pozwoliłem sobie dopisać do Władysława tą piątą zwrotkę, bo żeby tak zostało właśnie tak, szanowny Andrzeju.
Dla wszystkich. Dla wszystkich. A to była piosenka. Dziękuję bardzo Andrzejowi, Januszowi i Jurkowi. A dwa słowa jeszcze przedstawienia. Władziu to poeta dojrzały, ja nie mam, że się ośmielam w ogóle mówić o nim. W ogóle nie powinna milczeć, ale trudno, powiem. Tak, tworzy to, co tworzy i po prostu zdaje sobie z tego sprawę. Świadomie kreśli swoje wiersze. Czy jest tam Bóg, czy ojczyzna, czy honor. Jest bardzo dużo Boga w jego poezji. A pisał dużo wierszy na naszą drogę krzyżową tutaj w kościele, na przykład Stacje nieparzyste, a ja parzyste. I razem, że tak powiem, w dobrych czasach prezentowaliśmy tą poezję w Jezuickim Ośrodku Milenijnym. Władziu ma dużo fantazji, potrafi pisać wiersze na każdą okazję, ma lekkość pióra, lekko pisania, a więc myślę, że posłuchamy za chwilę poezji bardzo interesującej, innej niż do tej pory słyszeliśmy, bo jest na pewno Władziu inny, tak jak każdy z nas jest inny. Władziu, no, życzę Ci udanych 20 minut.
Może poprosiłbym Roberta Rozwińskiego, poetę, który wydał niedawno tomik Trzy ukłony, żeby zaprezentował może moje kilka wierszy. Proszę bardzo. A jak na dwa?
Dziękuję. To będą trzy wiersze, tematycznie troszkę inne, ale chciałem, żeby Państwo zauważyli, że reprezentują pewien stan ducha poety, ja myślę, że aktualny stan ducha Władka Panasiuka.
Zaduma. Rodzisz się w zadumie dla podziwu świata, znajomi rzucają na pusty stół karty i już prorokują, co z ciebie wyrośnie, ile w tobie dobra i co będziesz warty. Każde wielkie drzewo z gałązki pochodzi, wszystkie duże chmury z małego obłoku. Tylko z ogromnego smutku w naszym sercu niewidoczna łezka pojawia się w oku. I po policzku spływa niczym rosa napełniona smutkiem już w sercu powstałym. Rodzisz się w zadumie dla podziwu świata. Ktoś już dojrzał wielkość w twoim sercu małym. Rozkwitasz jak wiosną wśród drzew pierwsze kwiaty. Opierasz się wiatrom, co błądzą po lesie, i pniesz się w górę, by dorównać światu. Patrzysz, co przyszłość na ziemię przyniesie. Rodzisz się w zadumie dla podziwu ludzi, umierasz samotnie, jak kwiat w porze suszy. Powrót. Niech pręgierz ścina skóry mej rumieńce, wiatr niech wysuszy me usta nabrzmiałe, za to, że za mnie rozłożyłeś ręce, czyste i niewinne, jak Ty doskonałe. Niech oczy moje płaczą nieustannie, za to, że włócznia utkwiła w Twym boku, że ból zadałem Przenajświętszej Pannie, myjącej skronie w Syna krwi potoku. A dzisiaj wznoszę swe ręce zhańbione, jak czekający gospodarz na deszcze, i chcę Ci ściągnąć cierniową koronę i ucałować Twoje stopy jeszcze. Jak syn marnotrawny powracam skruszony, wstyd mi nie obcy, potrafię przeprosić. Zostałem przez ludzi jak pies porzucony i krzyż chcę na piersi jak przed laty nosić. Nikczemność. Nie pomogłem Tobie, gdy byłeś w potrzebie i nie słuchałem słów Twoich, kiedy prawdą brzmiały. Jak mogę spać spokojnie? Jak cieszyć się życiem, gdy jestem nikczemny, gdym niedoskonały? Gdy pragnęły wody Twe usta spieczone, znikąd nie słyszałeś słowa pokrzepienia. Byłem obojętny, nieczuły na troski, jakbym nigdy nie znał, co znaczą cierpienia.
Nie widziałem Boga, jak przemawiał do mnie. Byłem głuchy na głosy od ludu płynące. Nie ujrzałem życia, choć biło me serce. Dzień był dla mnie nocą, choć świeciło słońce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To był Robert Rydliński. Teraz poproszę Janka Kamińskiego, poetę z Zrzeszenia, który wydał dwa tomiki, pierwszy wiersze, a drugi Schody do nieba czy drabina, nieważne, ale do nieba. Bardzo proszę.
Dziękuję. Mam okazję i zaszczyt przeczytać jeden z wierszy Władzia zatytułowany Ojczyzna. Mówiąc ojczyzna, serce mocniej bije i łza zakwita, dojrzewa i spada. Mówiąc ojczyzna, coś ściska za szyję, jak orkan na słońcu oparty na skale. Żal tamtych wiosen i chłodnego lata i tych jesieni przemilczanych w ciszy. Myśli, co poszły dawno w zapomnienie, i żal tych koni, co na łąkach rosły, lip otoczonych pszczołami złotymi i tych starych kobiet, co na plecach niosły wyschnięty chrust z gaju, i żal straconego, minionego czasu. Żal mi strzech starych pozostałych w kraju i kolegów kilka, których Bóg oszczędził. Gdy mówię ojczyzna, w oczach moich groby i pochyłe krzyże, co honor oddają, i żal tych, co jeszcze ojczyzny nie mają.
Dziękuję, to był Janek Kamiński. Może przeczytam jeszcze dwa wiersze. Jeden, nie zapominaj, pierwszy. Choć będzie ci lepiej i zdobędziesz wiedzę, na piedestały wyniesie cię sława, osiągniesz wszystko, co jest możliwe i świat przed tobą stanie otworem. Zewsząd usłyszysz potężne brawa i zachwyt cię weźmie w wielkie ramiona. Nie zapominaj, skąd wiatr cię przywiał, gdzie grób twego dziada mchem porośnięty, gdzie stoją w rzędzie smukłe topole i dęby twarde jak ostrze stali, gdzie gór wysokich kamienne szczyty wilgotne chmury tną jak nożyce.
Nie zapominaj Polski i Boga, i matki starej w okiennej ramie, której się cały już świat zawalił i łez brakuje potrzebnych w życiu. Nie zapominaj drewnianej chaty i bocianego gniazda na dachu, bo stąd wyszedłeś mały i chudy, by nabrać męstwa, by zdobyć wiedzę. Nie zapominaj o swym koledze, z którym dzieliłeś ławkę i pióro, i tej kopuły z miedzianej blachy, na której słońce lubiło siadać i słuchać serca, co w dzwon uderza. Nie zapominaj swych ojców mowy, za którą kiedyś krew przelewali, i tej ojczyzny, za którą nasi młodzi żołnierze życie oddali. Nie zapominaj. Następny wiersz, Noc listopadowa. To była noc listopadowa. Słońce, księżyc ocierał się o chmury, zgrzytały liście pod butami i wiatr zawodził skrytym żalem. A pieśń żołnierska niczym anioł wzbiła się do góry i echo powtarzało nieśmiertelne słowa. Widziałem, jak żołnierze z grobów powstawali, prostowali orły przygniecione czasem, wpięte w rogatywki rdzą mocno okryte i czyścili buty żołnierskie przegnite.